Easy go.
O, na flagi gramy zaś.
Coś tam siorpie.
Jaka chujnia.
No. Przejmowanie kontroli chyba frakcji debilizmu.
Pamiętaj, Marcin, że jak będziesz chciał z kimś normalnie pograć, jakby na przykład dzitka nie było, to musisz sobie przełączyć na ten, na imprezie, nie?
Dajcie chwilę, bo się poplątałem. To jest? Co Przemek mówiłeś?
Mówię, że tam na imprezie sobie musisz czapkę
Ale dlaczego, dlaczego akurat jakby mnie nie było?
No nie, jeszcze bardziej zjebana nie, nie, to jest...
zaprosić na imprezę, nie?
To jest chyba fajna, nie wiem, co mówisz?
Zależy kto, ja czy on. Bo powiedział, że jakby mnie nie było, a chciał z kimś normalnym pograć, to żebyś przełączył na imprezie coś.
Nie wiem, o co chodzi, wiem, wiem jedno, że ta planeta mapa jest zjebana jak barszcz.
No, tym bardziej na przejmowanie punktów. Dobra, mam C. Biegnę na B.
Naginaj.
No ja jestem tu sam i jakoś teamu mojego nie widzę. No, no na pewno. Na pięciu sam to se na pewno ogarnę.
Szmata jebana B przejmują, no pięciu łupia, też tam poszłem.
No, no mówię, no tam było pięciu. Przejmowałem sam i...
Kurwa, włazisz.
No, ja pierdolę, wszystko chłopie poprzejmują, bo nie ogar, kurwa, nie ogarnia. Ja jestem przy C jak coś.
Nie jestem przy, ale nie wiem, czy mi się uda prze, przejąć, bo jestem tutaj sam też.
No ja też. O, od tyłu mnie ściągnął gościu. Zabiłem dwóch i od tyłu mnie zabił.
Nie wierzę, nas dwóch zabił, chłopie gości poszedł przejmować A. No tyle, co żem przejął A. To są kurwy jebane, bezczelne ślady.
No i... Biegnę za tobą, ale trochę dalej jestem niż ty.
No nie wierzę, no jaka Franca jebana.
Dobra, ściągłem dziada jednego.
No to dobrze, bo chłopie, ciężko przejąć, tak skurwysyn jest.
Przemek, ja jestem po twojej stronie.
Fajnie. Dobrze to wiedzieć.
Jestem przy B. To dobrze.
Przejęliście A?
Tak, przejąłem.
Dobrze.
Jeden na A, jeden na A.
Jestem, jestem blisko B, tylko nie wiem, czy mi się uda. Zagrasz popkiem, Stifler? Co ty gadasz?
Kurwa.
Co? To było?
Przejąłem B.
Ja przejmuję sama. Zabijam trzech gości.
Chłopie, gość ma jakąś, nie wiem, czy ma kamizelkę na sobie, czy coś, chłopie, wszystką tą bronią zabijam moją, wszystkich bez problemu, a tą kurwę jedną, co mi rozbija cały czas, co Leszek go wcześniej zdjął, nie mogę go zabić, stary, tą bronią, nie wiem dlaczego.
No bo takie to już bywa.
Nie wiem dlaczego, ale wszystko się na flagi włącza, zaczyna mi to już wkurwiać.
Nie, ja jestem admem tu.
I chuj. To jest kurwy jebane.
Co to za amunicja jest, kurwa, czy atut, że ten, że jak strzela do kogoś, to on się pali?
Co ty gadasz?
No.
Plecy. Chłopie, położyłem się na Leszku z nim.
Tak. No ja pierdolę, no ludzie, no. Ja sam... Ja cały czas na to C chodzę i...
Ja, ja też.
Dobra. I biegnę na... No i zaś są. Wchodzą przez budynek. Kurwa, skrzyś...
Dobra, zabiłem gościa na C.
Ja się skrzesiłem na A. A.
No ale dobra, zaś chodzą na C, bo chcą ewidentnie przejąć wszystkie punkty.
Wiem, ale jak się skrzesiłem już przy A, no to już pójdę na A, co nie?
Czyli do... No to dawaj na A, bierę ja, dobrze, zabrałeś.
To ja już zebrałem je, o ile nie zginę. Teraz biegnę na stronę B, tylko od tyłu. Od, na...
Na B? Ja, ja jestem na B, to ci z góry osłaniam jak coś.
No i zaś na A, chopie, są dwie osoby. Jestem na C.
To dawaj na B, bo na B jak przejmiemy, to będziemy wszystkie, a ja z góry pilnuję.
No jak, jak Przemek mi tu blokuje, chopie, całe dojście, stary.
Dobra, jesteście, patrzę z góry was tam.
No i patrz, no kurwa, jeden gość. O, zabiłem
No
Dobra, zabiłem go.
go.
fajnie.
No.
Spoko.
No bo stoicie, kurwa, na kupie, nie możecie się rozdzielić, czy co?
A, przejął, przejął nas. Ty, co ty za amunicja, że goś we mnie strzeli, to chłopie na niebiesko się świecę?
To jest ten... Atut.
No to ja nie wiem, co to za chłopie, ale gość jest przejebany, nie?
Już go znalazłem. Z B.
No zaś przegramy, bo kurwa, nie wiem.
Nie wierzę, ale goście chłopie, oni w zespole nie wiem kogo mają, ale chłopie jest dwóch takich, jeden murzyn i drugi z takim czerwonym chłopie temu u pasa i stary, nie wiem co oni mają właśnie te atuty i to wszystko chłopie, że ja gościa nie mogę stary zabić.
Widzicie?
No tak, tylko mają po sto pięćdziesiąty któryś level, czy tam powyżej setki, on ma wszystkie już te atuty do danej broni.
Kurwa.
Przejąłem C.
Ja jestem na B. Próbuję przejąć. I chuj, no nie przejmę, bo jestem sam.
Nie wiem, ja jednego zdjąłem, a drugiego nie zdjąłem, kurwa. Dobra, i tak w dupę dostajemy i tak, ale grunt, żeby co coś, wiesz, pograć, bo chłopie, K P S jak chuj. Nie jest za łatwo.
No i zajebiście, kurwa, predatorem mnie chuj załatwił.
Chłopie, nie wierzę, no i alfa zdobyliśmy, już tam dobiegli jakieś kurwy, nie? Rozpustnice, kurwa.
No ja pierdzielę, no stary, blisko byłem przejęcia już.
Tylko gra.
Tylko że oni, chłopie, chodzą właśnie po dwóch. To jest tak, że dwóch chłopie wchodzi do tego i jak jednego zabijesz, to nawet drugi pilnuje i chłopie to nie ma innej opcji.
Dobra.
No.
No a ja też, o, widzę ciebie. Przejąłem. I za chwilę się tu nam wpieprzy dziesięciu.
Kurczysyn.
Jestem za tobą.
Jeden. Kurczysyn.
Ja pilnuję okna, Leszek.
No i patrz.
Jeden. Nie zabił. Weź mi to M M C przerzuć sobie proszę. Leszko.
Co jest?
Przejmuje ktoś B, czy ja mam jakiś przejmować?
Wchodzą oknem!
No ja dostałem.
Za tobą będzie. Ja jestem na tym, na B.
Nie wiem, czy ja amunicję zbieram, bo leżała.
Moja, moja.
To ją zebrałem.
Dobrze. No i kurwa, no i mnie ściągnęli, a prawie przyjąłem, no. Ja pierdolę. No jeśli...
Dobrze jest, nie trzeba psuć.
Dobrze jest, no masz rację. O, jestem teraz ja na filmiku.
Na kurwy rzucam granatami, no to.
A, dobra. Ale pycha.
To jest dobre?
No i stary, no... pięćdziesiąt punktów mi brakło.
To jest, do... to jest dobre.
Co?
Let the darkness take control.